Witajcie, drodzy widzowie, na kanale ZegarMistrz. W odcinku pod tytułem Mity w świecie zegarków, część druga, miało miejsce takie ujęcie, w którym wyjmuję baterię, odkształcając styk. Mnóstwo było komentarzy, że odgięcie tego styku no, było niewłaściwe, mogło spowodować jego uszkodzenie. No, krótko mówiąc, pojawiły się komentarze typu: spalmy go, gdzie są widły, nie powinno tak być. A co by się stało, gdyby to pękło? To straszne, hańba. A więc dzisiaj przeprowadzimy sobie taki eksperyment, ile może wytrzymać taka blaszka styku plusowego odgięć. Za model poglądowy posłuży nam tak zwany trupek. Jest to stary mechanizm, nie jest to mechanizm nowy, ani też nie jest to mechanizm klienta. Żeby znów się nie zaczęły jakieś komentarze typu: o, czy aby na pewno to, proszę pana, jest zużyty, bo może pan wyjął klientowi, proszę pana. Ale jak mawiają w pewnych kręgach, ale po co się kłócić? Przejdźmy do prezentacji i interesu. No to zaczynamy nasz Muppet Show.
I tak jak wspomniałem, nie jest to mechanizm nowy ani żadnego z użytkowników zegarków i żaden prawdziwy, zdrowy mechanizm na tym eksperymencie nie ucierpiał.
Two, five, seven, two, five, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, two, five, seven, two, five, seven, two, five, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero. Count seven, four. Count seven, four. One, two, four, seven, zero, two, one, nine, five. Repeat. Count seven.
Żeby za każdym razem nie odczepiać tego zaczepu, delikatnie go odegnę i skupimy się tylko na tym elemencie. No i po takim czasie taka blaszka pęka. Ale biorąc pod uwagę ilość odgięć, zakładając, że wymiana baterii następuje co dwa lata, łatwo policzyć, ile lat ewentualnie będzie żył mechanizm. Mechanizm tani, który generalnie nie wymaga serwisu, a serwis to oczywiście wymiana, bo nikt nie będzie bawił się w rozbieranie tego mechanizmu, bowiem jest to nieopłacalne. Tańsza jest wymiana baterii i mechanizmu. I w ten oto sposób sprawdziliśmy żywotność takiej blaszki. A teraz przed nami mechanizm kompaktowy G dziesięć dwieście dwanaście. I jak widzimy po konstrukcji tego mechanizmu, elementy płyty nakrywkowej przekładni wskazań są zanitowane. U góry posiadamy styk plusowy z taką płytą, która mocuje również baterię. Co znajduje się pod spodem? Oczywiście rozprujemy ten mechanizm. Jak widzimy, ta strona płyty również jest zanitowana. I znów widzimy plastikowe nity, które tak naprawdę uniemożliwiają rozebranie tego modułu bez jakiegoś uszczerbku. Oczywiście ktoś, kto miałby ochotę, może sobie porozwiercać te nity lub je zniekształcić. Potem natomiast będzie miał problem z złożeniem tej płyty, dlatego że taki mechanizm nie jest przewidziany na dłuższy okres pracy niż pięć lat. Zdarza się, że działa dłużej, ale pięć lat to jest maksymalny okres działania takiego mechanizmu, obliczony przez producenta. Zdarza się, jak wspomniałem, że działają te mechanizmy dłużej. Natomiast mechanizmów takich się nie naprawia. Je po prostu się wymienia. Na tym polega naprawa, dlatego że koszt tego mechanizmu jest tańszy niż czas, który należałoby poświęcić na naprawę. Dlatego też, nie tracąc czasu, weźmiemy sobie taki nowy mechanizm. Otwieramy szczelne opakowanie. W środku znajduje się gaz, który uniemożliwia, aby styki mechanizmu były zaśniedziałe czy też zardzewiałe pod wpływem wilgoci. Gaz ten nie jest szkodliwy, ulatnia się i jest bezwonny. Wymiana takiego mechanizmu na nowy jest oczywiście banalna. Wymaga minimalnych zdolności manualnych, no i odrobinę koncentracji.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The, the note weren't right. There's a whole yard full of pans. Bad do you? Bad do you? The, the note weren't right. Bad do you?
Teraz oczywiście możemy sprawdzić poprawność zamontowania wskazówek. A więc krótki teścik. Uruchamiamy stoper i widzimy, że sekundnik nie jest zgodny z położeniem indeksów tarczy. Więc to trzeba poprawić, bo klient nie będzie zadowolony. I oczywiście nic tak bardzo nie irytuje jak nietrafiający sekundnik na indeksy tarczy, a także jak źle ustawiona kierownica po zbieżności kół w naszych samochodach.
Teraz możemy pakować nasz mechanizm do koperty. Koperta już wcześniej została wyczyszczona w ultradźwiękach, co nie było żadną wielką trudnością. Bowiem tutaj nie mamy podziałki pod szkłem, a więc wszystko poszło szybciutko. Teraz jeszcze zarabiamy końcówkę wałka, aby móc wkręcić prawidłowo koronkę. Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko zamknąć nasz mechanizm nowy w bezpiecznej i szczelnej kopercie. Co nam daje taka wymiana mechanizmu? Dlaczego na przykład nie wolelibyśmy tradycyjnej formy rozbierania, czyszczenia, konserwacji świeżymi oliwami? Otóż w dobie postępu technologicznego nie ma czasu na sentymenty. Stary świat powoli zanika. Widzimy to w erze plastiku i wszelkich technologicznych, elektronicznych rozwiązań i technologii. A więc ten, kto posiada stary, mechaniczny zegarek, to jeszcze zatrzymał tą cząstkę czasu, dobrego czasu. A co przyniesie nam ten nowy czas związany z nowymi technologiami? Trudno powiedzieć, ale jedno jest pewne.
Trzeba będzie się przystosować do nowego czasu, do nowej formy życia i nowinek technologicznych. Zegarki tego typu już są wypierane przez elektroniczne cudeńka, które potocznie zwie się zegarkami. Można nimi płacić, badać sobie puls, robić fikołki, ale czy zasługują na miano zegarka? Nie wiem. Ten przedmiot jeszcze tak. Na tym oczywiście kończymy, drodzy widzowie. Wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje zegarki, zwłaszcza te mechaniczne. Wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka. Hej!